Brudna głowa u fryzjera. Olejowanie włosów? A może czy mogę zrobić zdjęcie tego produktu? Ważnym zagadnieniem jest to, dlaczego nie przychodzić do fryzjera z brudną głową. Nie chodzi tu o względy higieniczne. Mam na myśli względy techniczne. Włosy zazwyczaj dwudniowe, trzydniowe to włosy są ciemniejsze. Dlaczego? Są oblepione lipidami. Nasze ciało wydziela sebum. Normalne. Wiele osób się tego wstydzi. Nie ma czego się wstydzić. Ja, ty, każdy. Najważniejszą sprawą jest to, żeby przyjść do fryzjera z czystą głową. Ułatwi nam to sprawę. Mi i tobie. Wygląda na to, że musimy dbać o higienę. Ok. Po pierwsze, włosy muszą być czyste, żeby zdiagnozować dobrze kolor. Kiedy mamy je brudne, są zazwyczaj ciemniejsze. Stąd mogą wynikać problemy koloryzacji. Włosy trudniej się rozjaśniają, jeśli chodzi o blondynki, a jeśli chodzi o przyciemnianie, zazwyczaj stanowi to większą barierę kolorów chłodnych. Omówię Wam, dlaczego tak się dzieje. Większość klientek nie zdaje sobie z tego sprawy, natomiast e, brudna głowa potrafi nam niestety utrudnić koloryzację. Koloryzacja jest łatwiejsza, kiedy włosy są czyste. Łuska włosa jest otwarta, włosy są bardzo lekkie, czyste, świeże. Można wtedy łatwiej aplikować po pierwsze farbę, po drugie łatwiej farba może przeniknąć do włosa i nie stanowi tam żadnego ograniczenia. Lipidy, czyli wydzielane sebum przez nasz organizm, automatycznie broni i jakby otula włos, chroniąc go przed czynnikami zewnętrznymi. Kiedy włosy mamy czyste, koloryzacja bezpośrednio wpływa na włosy. Może bardzo łatwo przenikać do struktury włosa, bardzo łatwo je koloryzując. Nie stanowi nam żadnej bariery. Koloryzacja to nie wszystko. Musimy pamiętać o tym, że najważniejszy jest czas. Czasem zdarza się tak, że musimy umyć tą głowę. No i niestety opóźnia nam to całą robotę. Musimy najpierw umyć głowę, a później przejść powiedzmy do koloryzacji, czyli do rozjaśniania bądź przyciemnienia włosów. Wszystko zależy od wypadku, natomiast wszystko i tak stanowi czas. Musimy na nowo umyć głowę, wysuszyć i zacząć koloryzację. Dlatego warto pamiętać o tym, żeby po prostu nie komplikować i przyjść w miarę świeżą głową. Olejowanie włosów. Mit czy hit? Moim zdaniem jest to mit, ponieważ wiele kobiet, wiele osób z Was myśli na ten temat, że olejowanie to jest coś wyjątkowego. Oleje zazwyczaj pomagają nam przytrzymywać wodę we włosie, po to, żeby się nam nie odwodniły i te proteiny, które sobie nasyciliśmy we włosach, trzymały się długo, długo, długo i dłużej. Musimy o tym pamiętać, żeby olejowanie nam pomagało, a nie przeszkadzało. Ważną rzeczą jest to, kiedy użyjemy olejku. Możemy go użyć na samym początku. E, e. Używamy go na samym końcu. Po pierwsze, musimy pamiętać o tym, żeby najpierw odżywić włosy proteinami, zabezpieczyć włosy, a na sam koniec wyolejować. Co znaczy wyolejować? To znaczy, że musimy użyć olejku na sam koniec pielęgnacji. Większość z Was mówi o tym, że włosy po olejowaniu są tłuste. Musicie pamiętać o tym, że musimy wcierać olej w długości i końce, czyli tu, a nie tu. Oleje to też często problem przy koloryzacji. Musicie pamiętać, że jak za dużo olejku nałożycie na włosy, fryzjer będzie musiał go usunąć po to, aby przebić się do środka włosa i móc rozpocząć koloryzację. Oleje to nie pielęgnacja, to jest ochrona. Olejek najlepiej użyć, kiedy włosy są suche albo półwilgotne, czyli zaimprowizować bądź wykonać imitację zdrowych, ładnych włosów, kiedy macie je zniszczone. Fajnie je wtedy wygładzić i pozwolić na to, żeby wyglądały na ładne i wygładzone, nawilżone. Olejek daje imitację tak naprawdę ładnych, błyszczących włosów, ponieważ jest tłusty. Lipidy pozwalają na odbijanie innej cząsteczki światła, wtedy te końcówki wydają się nam o wiele, wiele zdrowsze. To super produkt. Czy mogę zrobić sobie jego zdjęcie, żeby kupić w internecie? Otóż fryzjer musi nauczyć się wszystkich kosmetyków, które mogą pomóc Twoim włosom. Po pierwsze, spersonalizować produkt do potrzeb Twoich włosów. Po drugie, żeby kosmetyk odpowiadał Tobie i Twoim potrzebom. A po trzecie, żeby skład tych wszystkich chemicznych, a bądź też naturalnych kosmetyków odpowiadał Twoim włosom i potrzebom. Ekspedientka w sklepie drogeryjnym niekoniecznie musi znać Twoje włosy. Niekoniecznie trafi w potrzeby Twoich oczekiwań. Dlatego fryzjer zna Twoje włosy i będzie mógł trafić bezpośrednio do źródła bólu. Wyobraź sobie taką sytuację, kiedy to fryzjer dotyka Twoich włosów i może pozwolić sobie na o wiele więcej. Na to, żeby zaproponować Tobie system pielęgnacji, który będzie dedykowany Twoim włosom. Abyś miała cztery bądź pięć dobrych kosmetyków w swojej półce, a nie miliony bezużytecznych produktów.
Nie wiem. Czy to się wydaje jasne?